Everything is possible. It's a higher energy. This is the power of we.
Elo, elo, siemandero, ja jestem DJ Mamona, witam was z Flynnem, tym razem w Golf It.
No siema.
Tak, dzisiaj zmiana golfa, pierwszy odcinek Golf Ita.
No kurde, no na samym początku żem wyleciał.
A! A mi się udało.
To jest.
Może za mocno robisz.
Ej, w ogóle to ja jakiś dziwny tryb wybrałem, bo mam 99,
A to nie wiem jaki.
100 w ogóle strzałów mamy.
O! Hole in one! <laughs> Ja się kręcę. Ty też będziesz miał. Ten dołek to był za prosty. Aj, teraz ja skiepsiłam trochę. Ła! O, dobra. Ale nie, ogólnie powiem szczerze, ta gra jest chyba lepsza niż Golf with Your Friends, bo chyba...
Inna to na pewno.
No leć! Ale wpadliśmy.
Tak.
Ale napęd. I tu jest też taka sama kolizja jak w tamtych. Widziałam, jak się obtoczyłeś.
No.
Ła! Chyba za mocno, żebym zrobiła. Aj. No wleć.
Na tą ostatnią.
No właśnie na tą ostatnią robię. Ło kurde, teraz za mocno trochę. Ja muszę, powiem szczerze wam, moi drodzy, wyczuć tutaj w tej grze, bo to jest zupełnie inna mechanika.
Zupełnie tutaj inne sterowanie jest.
Mhm. Że tu trzeba nacisnąć myszkę i przesunąć ją lekko do tyłu, żeby odbić.
Także tu jest zupełnie inna mechanika niż w golfie, którego znamy.
Tutaj leciutko.
Dobra, nie zlatuj tak mocno. A, i widzę, że czas trochę się wydłużył, w sensie jest wydłużony.
Właśnie nie wiem dlaczego.
A coś nie ustawiałeś?
Właśnie nie wiem, kurde, nic nie ustawiałem. Jedynie tylko kolizję włączyłem.
Mhm. Dobra, ja sobie tu odbiję, bo nie wiem, czy tu jest jakaś... No, ale mi się udało. Najważniejsze. O! Ale mi teraz... Pewnie będziecie widzieli na odcinku takie jakby zacięcie, to przepraszam, coś mi nie pykło. Aha, poleciałam pod mapę. Dobra. W sensie nie to, że nie pykło, tylko coś mi się zacięło lekko. Ale to nie ma w związku nic z OBS-em. O! Chyba trzeba to tak odbić. Kurde. A, bo już pamiętam, co trzeba było zrobić.
Bagowałem się.
No nie gadaj. Teraz tylko ja się podświetlę, bo to chyba wtedy lepiej jest.
No i jak będziesz już w dołku, to zobaczysz sobie.
No to będę musiała spauzować nagranie i poczekać za tobą.
Znaczy, no zobacz, gdzie jestem.
No widzę.
Czekaj.
No spróbuj się właśnie wybić. Aha. A, to jest ten jeżdżący dołek. Ale tu są dwa dołki nawet.
No.
Oj, prawie. Ło! Kurde, prawie. Gdybym tylko tu... A spróbuję to tak. No nie da się tak.
Jest.
Udało ci się?
Tak, udało się.
No to u mnie będzie chyba trochę inaczej. Bo kiedyś mi się też...
Ja bym ci radził troszeczkę się przybliżyć do tego
No. No.
i teraz obserwować wagoniki.
O, prawie, prawie.
I jak zauważysz, że nadjeżdża, to dopiero wtedy.
Mhm. O, prawie. Jeszcze, jeszcze.
Jest, kurde.
A, teraz za wcześnie, za wcześnie. Nie, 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 nie. Kurde. Nie, ja muszę się wczuć w tą grę, bo... No prawie. A, teraz za mocno.
Ale no nie tak mocno.
No właśnie. Teraz chyba za lekko zrobiłam, bo nie... No.
Czy dobiłaś do dołu, do tego dołka, w sensie do tego wagona, czy nie? Bo u mnie wyglądało to, że twoja piłka już jest w wagonie.
Nie. No nie. No właśnie nie wbiłam. Jeszcze. Próbuję szczęścia.
Masz dużo strzałów ogólnie.
Ja wiem, ja wiem.
Nie wiem, co się stało, że takie ustawienia dało.
No prawie, prawie. A i teraz za lekko, żem zrobiła.
Nie, ja to muszę się wyczuć, wiesz, wczuć się w tą grę. No ostatnio mi tak dobrze szło i co teraz? No nie, ja chyba poddaję dołek, bo mi zaraz punkty naliczy.
No już punkty nalicz.
No wiem. No prawie odbiłam się od tego dołka. Patrzę dół. Dobra, ja poddaję, bo będzie mi tylko naliczać te 100 punktów.
No, bo to za dużo czasu by też zajęło.
Mhm. Kurde. A, bo to muszę... No ale nie aż tak mocno, żeby... Chociaż żeby dolecieć tam.
Ja cię rozumiem.
O, dobra.
No co za wagonik przeklęty.
Wagony przeklęte. Ale teraz za mocno. Dobra. O, wlecę, wlecę. Kurde.
Prawie by było.
Mhm. Tu bym delikatnie radziła. To jest zdradzieckie trochę takie. No, nawet. Aj. Za lekko teraz zrobiłam. Nie, ja muszę się wczuć.
No tutaj nie bój się, wiesz, troszeczkę mocniej, ale no nie aż tak.
Mhm.
I prosto.
O.
Aha, tu mnie odbiło. No okej. Tylko nie do tego wpadnij. Nie do tego. O, o, o. Dobrze. To jest też inna mechanika pod względem patrzenia w ile osób ma dołki, bo w sumie chyba też jest tak jak w golfie, że tabem.
Dokładnie tak.
Więc można nawet, o, zobaczyć, że ze mną wygrywa. No to trzeba delikatniej. Aha, wypadłam poza trasę. Pięknie. O. Ła! O, chyba znalazłam dołek.
Okej.
O, właśnie w tym, w którym jesteś. A, bo to trzeba... Dobra. Dobra, i tu chyba będzie bezpieczniej. No, ładnie.
Tak, tylko żebym jeszcze trafił.
No, nie trafiłam. Dziwnym trafem. Ła! Ej, jak ja się...
Ja tu spróbuję trochę inną drogą, wiesz?
Mhm. Chyba ja też spróbuję. Może się uda faktycznie.
No nie, no kurde, no nie zjeżdżaj na dół.
Kurde! Nie! Nie! Nie!
Kurde. O, dzięki, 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 dzięki. Teraz trochę lżej. No, faktycznie, tu chyba będzie inaczej. Ale i tak nie trafię, jak na razie.
No nie. Kurde, znowu.
O, chyba, czekaj. No nie. Teraz się chyba ten. No dawaj, wagonie.
Kurde, no irytuje mnie to. A już miałem powiedzieć, że ogarniam tą grę.
Mhm. Dobra, trafiłam.
No to fajnie.
Tutaj nie za mocno, bo się odbijesz o ten.
No kurde, no... Kurde. Próbuję nie za mocno, to znowu będzie za lekko, nie? Próbuję trochę mocniej, to za mocno.
Dobra, stój. Nie, się skulnie, kurde.
No kurde.
O, stój. Dobrze. O!
Nie no kurde.
Prawie. Ale nie aż tak lekko. No, dobrze. O.
Dobra, jest.
Teraz tylko trafić.
Tak. Przybliżę się tu, żeby łatwiej było.
Mhm. No tu trochę za lekko.
O! No prawie. Ale czemu cię wywaliło z tego, to ja nie wiem. Ej, jak cię tam wywala? No bo u mnie cię wywala.
Jest!
O, w końcu.
W końcu!
I wygrałeś.
O, to już koniec.
No.
Ale i tak tylko jednym punktem wygrałem, chciałbym zauważyć.
No widzę właśnie. Dobra, chyba możemy kończyć odcinek, bo już chyba jest długi.
No.
No, 19 minut ponad. Tak na pierwszy odcinek to nawet nam wyszedł, tylko no mówię, gra jest fajna, ale dopóki nie dostaniesz wkurzonej tej twarzy, nie? Czyli w sensie, wiesz, dopóki się nie wkurzysz.
Znaczy no na pewno to jest gra, która no jest inna niż ten golf, w którego graliśmy.
Mhm.
No i no na pewno brzydsza graficznie, bo mi się osobiście nie podoba. Nie wiem jak tobie.
No mi tam się trochę podoba, w sensie nie tak dużo jak poprzednia, ale mi tam trochę siada, więc taki...
No to ja musiałem trochę zmniejszyć ustawienia.
A, no. No dobra, to dziękujemy Wam bardzo serdecznie za oglądanie pierwszego odcinka. Komentujcie i subujcie i do zobaczenia w następnym.
No cześć.